Lech Poznań wchodzi do walki o Ligę Mistrzów. Czy powinniśmy obawiać się Islandczyków? Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Hugo Braun i dziś zapraszam Was na zapowiedź dwóch meczów w ramach drugiej rundy eliminacji Ligi Mistrzów pomiędzy mistrzem Polski a islandzką ekipą Breidabliku Kopavogur. Postaram się scharakteryzować drużynę dzisiejszych gości, czy kolejorz dotknięty ostatnio sporymi problemami może drżeć o awans. Zapraszam do oglądania. Standardowo w filmach zapowiedziowych, jeśli chodzi o rywalizację w ramach europejskich pucharach, zacznę od sylwetki przeciwnika. To mistrz Islandii z sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego, ponieważ jak to bywa w ligach, które rozgrywane są na północy Europy, no w tym przypadku mamy do czynienia z taką sytuacją wręcz bardzo ekstremalną. Sezony są rozgrywane rocznie. Tutaj ta kampania, jeśli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty piąty, właściwie niedługo się zakończy, bo bodajże w połowie września jest ostatnia kolejka i tych spotkań do końca, co ciekawe, nie jest wiele, natomiast w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym Breidablik zajmuje obecnie trzecie miejsce w tabeli, po piętnastu spotkaniach ma trzydzieści punktów, natomiast jest to wartość tożsama z tym, jaką mają pierwsza i druga ekipa, to Valur, a także dobrze nam znana inna ekipa z Islandii, z którą kilka lat temu Lech Poznań mierzył się w ramach eliminacji Ligi Konferencji, to oczywiście Wikingur Reykjavik, drużyna ze stolicy Islandii. Natomiast jeśli chodzi o Kopavogur, to jest miasto położone w regionie stołecznym, to jeden z ośmiu regionów, można to ewentualnie do województw w Polsce porównać. Natomiast jeśli chodzi o Islandię, to oczywiście wygląda to kompletnie inaczej. To przede wszystkim region najbardziej gęsto zaludniony, można powiedzieć, że jest tam absolutna dominacja, jeśli chodzi o rok dwa tysiące osiemnasty, bo z tego roku dane podaje Wikipedia, to trzydzieści sześć tysięcy ludzi zamieszkuje to miasto, jest to wartość niska, obecnie oczywiście się ona znacznie zwiększyła. Zresztą te ostatnie dane dotyczące mieszkańców Islandii są dość zaskakujące, bo istotnie ludzi tam przybywa, natomiast może mniej o demografii, a nieco więcej o futbolu, a więc miniony weekend drużyna Breidabliku, tak jak powiedziałem, rywalizowała na poziomie pierwszej ligi islandzkiej i wygrała z drużyną Vestri, która zajmuje szóste miejsce, jeśli chodzi o tabelę, jeden do zera. Bramkę zdobył Wiktor Einarsson, to także zawodnik, który w spotkaniu z Egnatią, o których jeszcze zaraz powiem, strzelił dwie bramki. Tutaj mówię oczywiście o rewanżu, także może od razu do tego przejdę. A więc drużyna mistrza Islandii rozpoczynała od pierwszej rundy eliminacji Ligi Mistrzów, gdzie zdołała pokonać ekipę bardzo porównywalną sportowo, to K F Egnatia, drużyna z Albanii. Natomiast w Albanii był wynik jeden do zera dla gospodarzy. Dopiero w rewanżu Islandczycy bardzo poważnie rozprawili się z przeciwnikiem, wygrywając bardzo okazale aż pięć do zera. Oczywiście grają oni także na sztucznym boisku. Na Islandii warunki są tam bardzo trudne, o czym Lech Poznań już w przeszłości się przekonał, a więc teraz chciałbym wskazać te nasze wspomnienia. Jeśli chodzi o spotkanie z Wikingurem, to była trzecia runda w ramach eliminacji Ligi Konferencji w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim. Wówczas na wyjeździe Kolejorz przegrał zero do jednego i dopiero w rewanżu losy awansu musiały się rozstrzygnąć tam, także nie było łatwo, bo Wikingur przegrywał zero do dwóch, co można powiedzieć, że tutaj oznaczało awans Lecha, natomiast zdołał wpakować piłkę do bramki w doliczonym czasie gry, było jeden dwa i ostatecznie dopiero Kolejorz w dogrywce się z islandzkim rywalem rozprawił. Ja bardzo dobrze pamiętam to spotkanie, bodajże jeszcze była czerwona kartka tutaj w tej dogrywce, Lech pokazał swoją wyższość i wydaje mi się, że obecnie może nastąpić podobna sytuacja, więc tutaj w zależności od tego, gdzie spotkanie będzie rozgrywane, taki będzie miało przebieg, a więc Kolejorz tutaj na własnym boisku przede wszystkim musi sobie wiele zapewnić, jeśli chodzi o dwumecz. Natomiast Lech Poznań już w przeszłości także słynął z tego, że Bułgarska jest taką twierdzą, chociaż w tym sezonie można powiedzieć, że jest inaczej, bo w ciągu dwóch spotkań drużyna Nielsa Frederiksena przegrała na własnym boisku tyle spotkań, co w całej poprzedniej kampanii w liczbie dwóch. Najpierw z Legią Warszawa, a następnie z Cracovią, tutaj jeden do czterech, ja o tym meczu jeszcze powiem. Natomiast wracając do przeciwnika, to spójrzmy sobie jeszcze raz na poziom sportowy, a więc mamy ranking Opta i widzimy tutaj tą drużynę, która jest poniżej poziomu P K O. Bank Polski Ekstraklasy, co ciekawe, cały czas właściwie ostatnią drużyną naszej polskiej najwyższej ligi jest Zagłębie Lubin. Znajduje się Breidablik na poziomie czołówki pierwszej ligi w okolicach drużyny takiej jak G K S Tychy, tudzież Śląska Wrocław, a więc jest to taka ekipa, z którą Lech Poznań na papierze teoretycznie nie powinien mieć wielu problemów, natomiast wiemy, jak przede wszystkim wyjazd na Islandię może być trudny. Potwierdzają to także finanse, a więc kadra tego zespołu jest warta cztery przecinek dwadzieścia dwa miliona euro. No i co ciekawe, tutaj mamy do czynienia z taką sytuacją bardzo nietypową, więc dwóch piłkarzy Lecha Poznań jest wartych po pięć milionów, a więc więcej niż wszyscy zawodnicy dzisiejszego rywala mistrza Polski. No można powiedzieć, że tutaj jest matematyka bezlitosna. To oczywiście Afonso Sousa i Antoni Kozubal. Jeśli chodzi o Portugalczyka, to on ma być gotowy do tej gry. Nawet Niels Frederiksen powiedział, że tutaj no byłoby to dziwne, gdyby nie grał ofensywny pomocnik Lecha Poznań, absolutny bohater zeszłego sezonu w rywalizacji z drużyną z Islandii, mimo tego, że w ostatnim spotkaniu odpoczywał i był przeciążony, mimo że to dopiero początek kampanii. Spójrzmy sobie jeszcze na zawodników, którzy wyróżniają się w drużynie prowadzonej przez Halldora Einarssona, bo to szkoleniowiec drużyny z Islandii, to przede wszystkim wspomniany już przeze mnie Wiktor Einarsson, także takim samym nazwiskiem można powiedzieć, że legitymizuje się trzydziestoletni bramkarz, to rezerwowy w reprezentacji Islandii, akurat jeśli chodzi o jego występy, to jest bardzo słabo. I także Tobiasz Thomsen to zawodnik, który w minionym sezonie Ligi Islandzkiej, tym mistrzowskim, strzelił osiem bramek i co ciekawe jest to Duńczyk, co jest można powiedzieć, że takim dosyć sporym wyjątkiem, bo poza nim tylko jeden bardzo młody zawodnik, bodajże z Łotwy jest w kadrze Breidabliku, a tak to są sami Islandczycy, chociaż reprezentantów tutaj można powiedzieć, że ze świecą można szukać. Akurat spojrzałem, no to tylko ten bramkarz, jeśli chodzi o rezerwy drużyny narodowej Islandii. Na papierze zatem rywal Kolejorza wygląda bardzo słabo, natomiast jeśli chodzi o stolicę Wielkopolski, to także te wieści nie są najlepsze. Przede wszystkim to kontuzje, o których dowiedzieliśmy się w zeszłym tygodniu, jak one są poważne, chociaż Daniel Håkans trenuje biegowo, także nie będziemy oglądali przez bardzo długi czas Patryka Wålemarka. Jeśli chodzi o Alego Golizadę, to ten zawodnik za kilkanaście dni ma wrócić do pełni sił, także kontuzjowany jest Bartłomiej Barański, a szkoda, bo mogłaby być to taka postać, która tutaj pomogłaby drużynie Nielsa Frederiksena w tych, można powiedzieć, trudnych czasach. Natomiast Kolejorz przeprowadził bardzo imponujące moim zdaniem transfery, to przede wszystkim Pablo Rodriguez, zawodnik sprowadzony z Lecce, dwudziestotrzyletni Hiszpan, który wyceniany jest na jeden przecinek dwa miliona euro. Poza tym także już wcześniej to João Moutinho, który ostatni sezon spędził w Jagiellonii Białystok, także piłkarze polscy związani już zresztą wcześniej z Lechem Poznań, to Robert Gumny i Mateusz Skrzypczak. Jeśli chodzi o jeszcze jednego zawodnika, to piłkarz, na temat którego bardzo pozytywnie wypowiadał się Niels Frederiksen, ma być on gotowy na ponad połowę spotkania z Breidablikiem, to Timothy Uma, więc zawodnik, który jest w stanie zagwarantować fizyczność, intensywność. sto osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu porównywany do Aziza Tetecha, którego mam wrażenie, że kibice w Poznaniu z takim uśmiechem na twarzy wspominają. Ten akurat piłkarz jest nieco wyższy, natomiast podobna charakterystyka, jeśli chodzi o Umę, to mam wrażenie, że jeszcze większa może być ta intensywność. Zawodnik, który będzie przede wszystkim pracował w środku pola, mam wrażenie, że jeszcze w większym stopniu niż Radosław Murawski, chociaż niektóre spotkania Polaka w minionej kampanii mogą mnie z tego idealistycznego snu wybudzić. Poza tym to także Leo Bengtsson, który ostatnio zagrał po raz pierwszy w wyjściowym składzie. Teraz się spodziewam raczej też tutaj tego zawodnika, jeśli chodzi o pozycję skrzydłowego w Lechu, bo tam ta sytuacja jest naprawdę opłakana. Ewentualnie jeszcze możemy myśleć o Filipie Szymczaku, natomiast Luis Palma ma także do Lecha Poznań trafić, to też będzie absolutnie transfer bombowy z Celticu. On przeleciał na lotnisko w Poznaniu, można powiedzieć, że był tutaj bardzo ciepło przywitany i z pewnością kibice przy Bułgarskiej siedemnaście także będą z tego zawodnika w przyszłości zadowoleni. Wiele mogę mówić o przyszłości, natomiast w tych najbliższych tygodniach można bardzo wiele przegrać właściwie w ciągu najbliższych siedmiu dni, a więc to jest jeden i drugi mecz z Breidablikiem. No i Lech Poznań w przypadku wygranej sobie zagwarantuje minimum fazę ligową Ligi Konferencji UEFA. To jest, mam wrażenie, że taki plan minimum. Natomiast jeśli chodzi o te ostatnie spotkania, to są absolutnie katastrofalne w wykonaniu Lecha tutaj z Legią. Absolutnie przespana w mojej opinii pierwsza połowa, w drugiej było nieco lepiej, a z Cracovią to tak naprawdę ręce można rozłożyć. siedemdziesiąt pięć procent posiadania piłki drużyny Nielsa Frederiksena, piłkarze kompletnie męczący się z piłką. Tutaj już wręcz takie błędy indywidualne z tego wynikały. Najbardziej jaskrawym tego przykładem jest swoją drogą wychowanek Breidabliku, a więc Gisli Thordarson, który próbował wziąć na siebie grę, no i piłkę stracił. Następnie Cracovia strzeliła swoją drogą też przepięknego gola na trzy do jednego, no bo drużyna Luki Elsnera oddała bodajże pięć celnych strzałów, strzeliła cztery bramki. No to tutaj absolutnie poezja, jeśli chodzi o skuteczność. Natomiast Lech Poznań grał w sposób bardzo męczący dla kibiców. Właściwie to się powtarza, bo ja po pierwszej połowie meczu z Legią Warszawa miałem wrażenie, że Kolejorz myślał, że to spotkanie samo się wygra i zresztą w spotkaniu z Krakowem też tak było, może poza tymi krótkimi fragmentami, chociażby tutaj, kiedy Kolejorz miał rzut karny, który to został bardzo pewnie wykorzystany przez Mikaela Ishaka, natomiast brak Afonso Sousy był uderzający, Niels Frederiksen po spotkaniu mówił, że w futbolu liczy się jakość. Ja się oczywiście zgadzam, natomiast nie można na tym wszystkiego opierać, a kiedy tak naprawdę przez całe spotkanie ma się piłkę i tutaj zawodnicy jedynie mogą ręce rozkładać, wręcz momentami takie braki w koncentracji się pojawiają, no to jest to absolutnie niedopuszczalne. Mówimy o drużynie mistrza Polski, która w ramach trzeciej rundy eliminacji europejskich pucharów także będzie miała zadania bardzo trudne, bo w przypadku wyeliminowania islandzkiej ekipy to jest wygrany z pary Lincoln Imps, to drużyna z Gibraltaru, a także Czerwona Gwiazda, Crvena Zvezda. No tutaj mam wrażenie, że to jest takie piłkarskie niebo, na które my w tym momencie spoglądamy, bo ostatnie lata to właściwie szeregowe zwycięstwa, jeśli chodzi o Ligę Serbską, występy w Lidze Europy, czy to te dwa ostatnie w Lidze Mistrzów w fazie ligowej sześć punktów, no i tutaj przede wszystkim ogromne dochody finansowe, no a jak nimi zarządzać tutaj pokazują włodarze tego klubu, bo sto punktów w Lidze Serbskiej Crvena Zvezda w minionym sezonie zdobyła, także można powiedzieć, że tutaj absolutnie wynik zatrważający, natomiast w przypadku porażki drużyny w ramach trzeciej rundy eliminacji Ligi Europy także oczywiście łatwe nie będą, tutaj żadna rywalizacja nie będzie łatwa, natomiast patrząc na to, że to będzie ktoś z pary Zrinjski Mostar czy Slovan Bratysława, tutaj bardziej myślimy oczywiście o drużynie z Chorwacji, no to wydaje się, że i tak będzie to zadanie bardzo trudne, no a gdyby tutaj się ewentualnie tak to ułożyło, że z drużyną ze Słowacji będzie musiała drużyna Nielsa Frederiksena grać, no to można się ewentualnie przeżegnać, chociaż tutaj można powiedzieć, że Slovan jest raczej nieco bliżej Kolejorza niż Crvena Zvezda, no ale o tym będziemy mówić, kiedy to Kolejorz wyeliminuje, mam nadzieję, Breidablik Kopavogur, który już dziś stanie przeciwko maszynie Nielsa Frederiksena, może w tym sezonie nieco zaciętej przy bułgarskiej, gdzie działy się w przeszłości rzeczy magiczne i dzisiaj mam nadzieję, że podobna się wydarzy. Także na koniec jeszcze standardowo ja wytypuję wynik tego spotkania i mam nadzieję na wysokie zwycięstwo drużyny gospodarza, więc typuję mimo tych ostatnich porażek aż trzy do zera powiedzmy dla drużyny Nielsa Frederiksena, no bo jednak tutaj wszelkie rankingi wskazują na to, że jest to absolutny faworyt tego spotkania i tak trzeba o tym otwarcie mówić. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać w komentarzu, jaki rezultat typujecie, jeśli chodzi o to pierwsze starcie. Już jutro widzimy się w podsumowaniu, a następnie będziemy się skupiać na meczach w eliminacjach Ligi Europy, czy to Ligi Konferencji UEFA, bo tam mamy aż trzy polskie ekipy. Życzę Wam miłego wtorku, do zobaczenia jutro. Cześć!